Święta Bożego Narodzenia to niezwykły czas, przepełniony miłością, radością i ciepłą atmosferą.
Drodzy mieszkańcy, przybyli goście i przyjaciele naszej miejscowości, z okazji Świąt Bożego Narodzenia oraz zbliżającego się Nowego Roku życzymy Wam
czasu pełnego miłości i rodzinnego ciepła, a przede wszystkim zdrowia i wzajemnego zrozumienia, aby człowiek na człowieka patrzył z życzliwością.
Pogody ducha oraz niezapomnianych i pięknych przeżyć w tym magicznym czasie.
Wewnętrznego spokoju i wzajemnej życzliwości w sercach.
Niech radość, szczęście i dostatek zagoszczą w waszych domach.
Aby nigdy nie zabrakło pomocnej dłoni drugiego człowieka.
Niechaj czas świąt będzie czasem spędzonym bez troski pośpiechu, a świąteczny nastrój otula nas swoim magicznym ciepłem.
Nadchodzący rok niech przywróci odebraną nam normalność. Stary rok mija, lecz marzenia zostają. Życzymy, by 2021 rok przyniósł ich spełnienie.
Niech nowonarodzony Chrystus da każdemu tę prawdziwą radość, wleje ją w wasze życie, w wasze serca. Niech się wam darzy.
Szczęśliwego Nowego Roku!